Zarząd Gminnej Spółdzielni Samopomoc Chłopska w Wolsztynie ogłasza konkurs ofert na prowadzenie działalności gastronomicznej w restauracji Kaukaska w Wolsztynie oraz baru w Rudnie. Oferty należy składać w siedzibie zarządu spółdzielni do dnia 28 grudnia. Otwarcie ofert nastąpi 29 grudnia. Zastrzega się prawo nieskorzystania z oferty bez podania przyczyny. Skorzystaj z tej szansy. Obydwa obiekty są zlokalizowane w bardzo atrakcyjnych punktach i stwarzają szerokie możliwości działania. To szansa dla Ciebie. Skorzystaj!